Czołem widzowie. Witam w Zenless Zone Zero. Stwierdziłem, że tutaj ja wejdę. Ech, bo od bardzo dawna chciałem tę grę sprawdzić. I tak o, ostatnio sobie do niej przysiadłem. I it's growing on me. Ym, Jest całkiem niezłe. Ym, Dużo nie odblokowałem. Dopiero to jest początek gry, tylko kilka rzeczy zrobiłem. Głównie tutoriale, jakieś tam misje, chyba jedną zrobiłem, takie pierdołki. Muzyka mi się ogólnie teraz podoba. I czemu nie? Tylko chodzę. No dobra, już się rozkręciła. Chodzę laską, bo to chyba fabularnie jakoś teraz tak wynikło, że ten główny bohater, co sobie go wybrałem, to siedzi przy komputerku. No nieważne. Dlaczego w ogóle chciałem w to zagrać? Bo ja mam... Z MiHoYo mam konkretny problem. Bo ja uważam, że ogólnie ten Genshin, Zenless i Star Rail to są gry, w które ja naprawdę bym grał. Bo ja lubię te gry, nie? Tylko że... In progress, the proxy and the... Tak, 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 tak. Tylko że problem jest taki z tymi grami, że one mnie kompletnie nie interesują pod kątem fabuły. I Zenless wygrywa z Genshinem i ze Star Railem, bo w Star Railu chyba też tego nie ma. Tej funkcji, która jest tutaj. Co to jest? <laughs> No, że można skipować filmiki. I dlatego Zenless mi trochę bardziej podpada, bo po prostu to, co mnie nie interesuje, to mogę przeskipować, nie? A gameplay jest całkiem niezły. Jest taki bardziej dynamiczny niż w Genshinie i, i w Star Railu, nie? Bo w Star Railu to w ogóle jest ten, jakaś taka turówka. Mm, control the Bangboo signal to link the data and establish a connection to the hollow. Activate data units along the path and light them all up to reach the endpoint. Passing over on reactivate. Aha, więc to jest...
再接続してみよう。
Zakładam, że o to chodziło.
オッケー。あとは最後の一組だけだね。もうす ぐ外 部接続が解放。
Jest tylko taka minigierka pewnie. Zgadza się. O, i właśnie.
ホローに侵食されて化け物になった。
Coś... MiHoYo ma coś takiego, że oni nie potrafią pisać kompletnie tych scenariuszy. Co, to w jaki sposób oni piszą te dialogi i w jaki sposób ta historia jest rozwijana, mnie komplet, kompletnie do mnie nie trafia. I ja się zastanawiałem, czy to jest tylko problem ze mną. Ale nie, bo spojrzałem sobie potem na Reddicie poniekąd i na forach I nie jestem jedyny z tym problemem. Więc to na pewno jest, to jest coś z MiHoYo. Coś z tymi scenarzystami. W jaki sposób oni piszą to wszystko. Że jest to, to, to prawdopodobieństwo, prawdopodobieństwo, że czasami może nie trafić, nie? No ja jestem właśnie tą osobą, do której to nie trafia i więc yy, dobrze, że mogę to skipować, nie? Gdyby w Genshinie była ta opcja do skipowania, to bym prawdopodobnie grał w Genshina dalej, bo ja w Genshinie mam czterdziesty, czterdziesty któryś mm, ten poziom tego Adventure Level, czy jak to się tam nazywało. Czyli w Genshinie już dosyć dużo mam. Ja bym tam chciał dalej to zwiedzać, bo teraz do Inazumy idę. Nie? No ale nie chcą mi dać tej funkcji skipowania. <laughs> I jestem wkurzony, nie? No dlatego ten Zenless mnie tak trochę yy, przyciągnął lepiej, bo,
行こう。方角的にはそう外れ。敵に気をつけてくれ。
bo tutaj mogę to skipować.
調子はどう？
万全ではないけど、作戦には支 障 をきたさ ない。
Mogę się skupić na tym, co mnie faktycznie interesuje, nie?
さすがプロ。
そこ探し物の邪 魔しないで。
Muszę sobie zmienić na, na pada zaraz, bo
どきなさい。
いいぞ親分、元気になったみてえだな。
zapomniałem. Hold up. Te guidy to ja sobie wszystko potem poczytam poza nagraniem, a nie tutaj. A R dwa to była...
ターゲットを排除する。
Ups. To był ult.
見事でしょ。気をつけなさい。
No. Mm, nie dziwcie się, że chujowo gram. Póki co, bo jak mówiłem, ja to dopiero gram tak naprawdę, powiedzmy na poważnie, od wczoraj.
立て直す。
O, więc jeszcze trochę się tutaj kaleczę. I co ciekawe, Zenless to jest gra, która nie zdobyła jakoś publiki większej, o dziwo. I to mnie trochę zastanawia, bo mm, to nie jest zła gra. Ona, jak ma być zupełnie szczery, to ona nawet zasługuje na trochę więcej. Przynajmniej z tego, z tego takiego pierwszego wrażenia, które mam. To takie mam wrażenie, że trochę więcej ludzi powinno w to grać. No ale jakoś to się tak stało, że, że nie trafiło jakby do ludzi.
当て損じましたわ。
I w sumie zastanawiam się dlaczego.
空間の裂け目が見えてきたな。金庫はその先だ。
No w ogóle ta bohaterka kilka razy mi dropnęła przy pierwszym tym, jak zrobiłem pierwszego rola, pierwszą dyszkę, to trzy mi dropnęły. Po kolei. <laughs> Mój siostrzeniec się wkurwił. On lubi tą bohaterkę.
見つけた。
今日はついてるぜ。
私の金
A, no ty, tych filmików jedynie nie mogę skipować, nie? No bo to są takie... Ale one nie są długie i tak nawet całkiem nieźle wyglądają, więc mogę sobie je oglądać. Dla samych wrażeń estetycznych, powiedzmy.
庫。私の金庫。ああ、もう何度も何度もしつこいのよ。
E...
もう容赦しないんだから。
Tutaj chciałem.
エーテリアスが凶暴化した。
O!
気をつけて。
知っとこっちゃないわ。私のものを返しなさい。
Muszę skupić. Te walki właśnie... Mm, to jest najlepsza część jakby tej gry, nie? Szczególnie te walki z bossami, bo widziałem, jak to wygląda w przypadku tych większych bossów. Kurde. Spuszcza mi w pierdol. Muszę się skupić. Znaczy chwilę, moment, ja mogę mu ze specjala przyje przyjebać. Nieprawda, nie mogę. Musiałem coś zrobić. Dobra, hold up. Muszę się skupić, bo dostałem w pierdol. Albo sobie masz.
最後に笑うのは私ですわ。
<laughs>
やる。伝授。
No, o to chodziło.
上手に切断しますね。負けてたまるかですわ。
Ale dużo.
屈しな、粛清する。
Od razu wszystko mu włoję.
え？
Masz, kurwa, gnoju. A, tak nie za wiele mu buduje ten, ten szok. A to, to powinienem użyć, jak miał stuna, no ale nieważne.
え？
Masz.
パーフェクトですわ。
Nalot. Mortal.
チャンスよ。
W ogóle mało zdrowia mam. Yy, yy. Ała.
救世主お出ましですわ。
Chyba zginęła.
援護する。
Nieważne. Ja, ja, pierdolicie. Ciekawe, jaką będę miał rangę. A? S? Jak to? Nie będę narzekał, nie? O, znowu następny filmik, którego nie mogę skipnąć. Może chociaż dobrze będzie wyglądał. No. Wizualnie potrafią opowiadać. Bo wizualnie to fajnie wygląda. Ale potem otwierają ryje. I wszystko się sypie.
お願い。目を覚まして。
Nie. Dobra. Mm, let's go. Dalej. Coś tam mi się odblokowało. W storze się coś odblokowało. Jakieś bundle. Interknot. To jest chyba ten mój właśnie taki główny poziom. Nie, hold up. Claim. No ja, to chyba jest właśnie coś takiego jak Adventure Level w Genshinie. Bo to w zasadzie to wszystko jest to samo, nie? Mm, cała ta taka tak, taka te podwaliny. Ten szkielet gry jest zupełnie identyczny jak w Genshinie. Tylko różnią się po prostu, terminologia się różni. Kompendium? To jest właśnie to nowe. A to są nowe jakieś te... Complete the main mission, the proxy and the hair. A nie, to jest znowu coś do dobierania nagród. Upgrade uh, W Engine to level ten.
いつでも出撃可能よ。
To było... Ups. Mm. To. Tylko jak mam zrobić upgrade? Enhance chyba. Chyba o to chodzi. Auto add? Enhance? Jest na dziesiątym. I teraz powinienem dostać tam...
準備完了。
W, w kompendium się blokowało. Claim. Tu też jest jakiś claim. Polichromy, master tape. Deny to są właśnie te pieniądze. Master tape to są do blokowania bohaterów. Polichromy to, to jest coś takiego jak primogemy. A ten Senior Investigation to są do zwiększenia chyba poziomu postaci. Drink coffee once. Add coffee, coś tam. Go to function currently unavailable. Currently on the main progress. Aha, dobra. Nie mogę tego zrobić jeszcze.
Free training, tu sobie już porobiłem wszystko, jak widać. Cooperation exercise to nie wiem. Ciekawe, czy mogę zrobić jakiś ten, jakiś search. No tutaj nie mogę, bo mam zdecydowanie, nie, nie mam w ogóle tych, tych rolek. Są jakieś tęczowe rolki. <laughs> To są te stable, te zwykłe właśnie. No to ja mam tylko pięć. Selectable agents. Mm. A, to jest właśnie to. Start demo. Hold up. Ja mogę chyba sobie to sprawdzić, te bohaterki i bohaterów. To, co chciałem sprawdzić zawsze. Mogę? Może dostanę ten. Mm, primogemy. Czy hologramy, czy jak to się tutaj nazywa. Jeden chuj. After the second or fourth hit of Koleda basic attack or enhanced basic attack, press A special attack button to quickly unleash her special attack, immediately causing an explosion that deals fire. Dwa, trzy, cztery? Chyba tak, nie. After the second.
打ち砕
A. Teraz zadziałało.
く。やっ、それ、はっ、ぶちのめ。
Trzeba po prostu w odpowiednim momencie to użyć. Rozumiem. After Koleda unleashes her X special attack, chain attack or ultimate, she gains the furnace fire effect during furnace fire after a second hit. hit of her basic attack combo, she can expend the furnace fire effect to launch an enhanced basic attack dealing massive fire damage.
ぶちのめ。
A, nie, hold up. After an X special attack.
そりゃ。
Teraz zadziałało, ale dlaczego? A, dobra, teraz. Nie rozumiem. Nieważne. Napierdalać, po prostu. Gdzie jest mój ult? Właśnie.
任せたぞ社長。
この高さなら。
Oni w dwójkę są. Przychodzą w pakiecie. Łup. Taki misiek.
Won mi stąd.
ここは現場だ。立ち入り厳禁。
O, tu jest jeszcze jakiś inny koleś.
獲物を休ませ。
Ups, nie o to chodziło. Źle kliknąłem. Zaraz do ciebie dobiegnę. Za pięć lat. Zobaczymy, jakiego on ma ulta.
畳みかけんぞ。
Też całkiem niezły design. No właśnie, to design tych postaci jest całkiem niezły. O, teraz by się przydała jakaś postać z ultem, ale nie ma niestety.
黄色いテープの外にいろ。
マジでぶったたかれてんだな。
No i w zasadzie też się tak zastanawiam teraz,
アンドチェンジだ。
um, czy to w ogóle jest dobra gra do nagrywania.
不安全行動禁止。
Bo to w sumie dużo rzeczy bym tych samych robił tak samo, nie? Więc nie wiem, co z tym zrobić. To jest właśnie ten mój dylemat gier MiHoYo. Co tu się odjebało? Tak przez chwilę razem byli. Jeszcze pewnie po tym po tym filmie mm, nagram jeszcze Ultra Kill odcinek.
マジでぶったたかれてんだな。
Bo czemu nie? Dzisiaj już tak nagrywałem jeden film z V R-a. Spoiler. Zobaczycie go później. No to trochę musi ten... O, muszę jeszcze jedną rzecz zrobić, zanim się do tych filmów dobiorę z V R-a. No, faktycznie dostaję plus dwadzieścia tych. Mm, to ja sobie to potem zrobię. W ogóle nagrywam. dziewiętnaście minut. Nie. Tak, dziewiętnaście minut. Już ślepnę powoli, nie? To już się zaczyna ten etap. Starzeję się, kurwa. <laughs> Anyway. Dobra, to skoro tak to wygląda. Chyba że, chwila, moment. Consume czterysta osiemdziesiąt. Dobra, zobaczymy, czy, czy mi przyniesiecie szczęście.
Można spróbować, nie? I tak trzeba to wykorzystywać. Jest tylko jedno A. To nie jest dobry znak. Hmm. Nie wiem, co to było. Ten W engine pewnie. Mm.
準備完了。
Tylko co on robi? Tej to nie będę zmieniał, bo ona i tak już ma ten. A to było to. Rainforest Gourmet. Characters locking the anomaly specialty are unable to trigger the following effects. Dinner is ready for every ten energy consumed. The Equiper gains above that increases attack by two point five percent for ten, ten seconds. Bla, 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 bla.
いつでも出撃可能よ。
Damage. To jest to, co się dla mnie liczy. A nie jakieś kurwa anomalii. No, anyway. Eee, może jeszcze nagram z Genshina, żeby wam pokazać, jak to u mnie w Genshinie wygląda. Bo już dawno nie, nie pokazywałem, jak te moje konto się tam prezentuje. Ale nie wiem, muszę się zastanowić. Także, jeżeli chcecie ze mną podys... Zasnął. Bongbu, czy jak one się tam kurwa nazywają. Jeżeli chcecie ze mną podyskutować na temat MiHoYo, czy macie takie same przemyślenia na temat historii i ogólnie wasze te doznania z grami od tego dewelopera, to mi możecie pisać, bo ja chętnie sobie na ten temat podyskutuję, bo dla mnie to jest bardzo ciekawy temat, te gry. Bo nie wiem, co mam z nim, co mam z nimi zrobić, czy mam w nie grać, czy nie. To jest taki commitment, ale nie jestem przekonany, czy, czy chcę poświęcać czas na ten commitment. Anyway. Do następnego razu. Kinio out.